Dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Myślę, gdzie was tu by postawić, żeby sobie z wami pogadać. Powiem wam tak, że zostałam sama. Zostałam sama w domku. Postanowiłam przez parę dni dla was nagrywać, dlatego że Radek wyjechał i po prostu, wiecie, żebym miała jakieś zajęcie w międzyczasie tak zwanym, to będę dla was nagrywać. Mogę wyglądać na zaspaną, bo wstałam i <laughs> powiem wam, że dajcie mi w ogóle znać, jak macie jakiś sprawdzony samoopalacz czy coś w tym stylu, jakiś taki kosmetyk brązujący, ale wiecie, nie taki strasznie, zamykam okno, nie taki strasznie jakiś, wiecie, chemiczny czy coś, coś takiego, żebym ja mogła tą moją skórę trochę ubarwić, bo już nie mogę patrzeć na to, jak wyglądam, na ten mój kolor skóry biały. No a z opalaniem, no nie wiem, czy po prostu to jest dobry pomysł, bo wiecie, przy tej mojej alergii na ciepło nie jestem do końca pewna, czy na słońcu też mi te plamy nie wyjdą, a nie chcę mieć teraz problemu, kiedy po prostu muszę wytrzymać sama w domu te parę dni. To nie chcę po prostu, że jeszcze mieć jakiegoś problemu dodatkowo. Może z daleka będę do was <laughs> mówić. Dajcie znać może właśnie, czy macie jakieś takie balsamy, czy coś w tym stylu, cokolwiek, bo no ja już nie chcę być blada, bo po prostu, no zobaczcie, no wyglądam, jakby była jakaś chora. Powiem wam, że pogoda jest tak cudowna, jest tak czyste niebo. Wczoraj dla fanów astronomii i rzeczy z tym związanych, widzę, Radek do mnie napisał, bo już pojechał. Wsiadał do pociągu. Słuchajcie, zaraz w ogóle wszystko wam opowiem. Tylko skończę wątek. Dla tych fanów właśnie astronomii to wczoraj widać było na niebie lecącą rakietę Falcona właśnie chyba z jakimś transportem jakichś rzeczy, kurczę, nie wiem, nie pamiętam już. <laughs> Powiem wam, że ja się skapnęłam o minutę za późno. I myślę sobie, dobra, wejdę sobie, bo jest taki, nie wiem jak to nazwać, astromaniak powiedzmy, taki koleś, który się nazywa Karol Wójcik i on właśnie, no, jest po prostu takim fanatykiem astronomii i tego wszystkiego, co tam się wydarza na niebie. No i myślę sobie, robił live'a z tego wydarzenia, to wejdę sobie i zobaczę, jak to wyglądało, bo akurat tak chciał, że nie zobaczyłam w momencie, kiedy no jest czyste niebo totalnie, bo zobaczcie sobie w ogóle, jakie jest niebo.
No po prostu nie wiem, czy kamera oddaje te kolory, ale jest tak błękitno, ani jednej chmurki. Więc było fajne niebo do obserwacji, no ale mniejsza. Mówię, wejdę, zobaczę na tego Karola. Wchodzę tam, oglądam tą transmisję i on tam z teleskopu nagrywał, tak mi się wydaje, że z teleskopu. Wiecie, na niebo, na gwiazdy pokazywał i tak dalej. I przegapił. Bo wiecie, był w innej części Polski też i było trochę mgły i tak dalej, no ale <laughs> nie zobaczyłam. Także śmiesznie, bo wiecie, bo to jednak jest takie wydarzenie, że możecie takie coś doświadczyć, bo przecież ta rakieta to ona leciała z Ameryki i w ciągu 20 minut była nad Polską. Także to jest niesamowite, jakie to są prędkości. No ale nieważne, pewnie was to nudzi. Jak będziecie chcieli, to mogę więcej takich tematów poruszać właśnie na YouTube o astronomii i tak dalej. Ale co w ogóle do tego wyjazdu? Bo mieliśmy właśnie jechać na tą wieś razem, ale okazało się, <laughs> w ogóle to jest tak długi temat i wiecie co? Ja może po prostu będę sobie robiła śniadanie, bo nie jadłam jeszcze. Będę może sobie robiła śniadanko i w tym czasie po prostu wam opowiem, jak to wszystko wyszło. Nie mam oczywiście makijażu, także jestem wysypana, trudno. Taki life. Ja nie jestem, wiecie, jakąś tam celebrytką czy coś, żeby nie wiadomo jak wyglądać. <laughs> Co w ogóle z tym wyjazdem wynikło? Mieliśmy jechać, no ale ja też z tym zdrowiem to tak się wahałam, bo nie wiedziałam, czy mam jechać, czy mam nie jechać, bo to wiecie, różnie z tym moim zdrowiem. I jeszcze kobiece dni przyszły, ale mówię, dobra, ciul, pojadę jakoś na siłę, wiecie, jakoś tak się zmuszę, żeby to się tak, wiecie, sprężyć, zaangażować. I w ogóle tak, dzień wcześniej napisałam właśnie do tej firmy z paletami, do tego Glam Shopu. Znaczy nie, to napisałam 3 dni temu i mi nie odpisali. I stwierdziłam, bo już czekałam, żeby was nie skłamać, 19 dni na tą paletę. I napisałam do nich, nie odpisali mi. I mówię, dobra, napiszę do tej Hani, do tej z YouTube'a, co właśnie jest no, kierownikiem tego Glam Shopu, powiedzmy tak, umownie.
No i słuchajcie, i mi odpisała od razu. Także ewidentnie z nią jest bardziej taki bezpośredni kontakt. Nie wiem, czy po prostu te dziewczyny tam są zajęte pracą, czy mają chaos, czy coś, ale jakoś tak jest tak bardziej ta komunikacja taka szybsza. No i mi odpisała, że po prostu oni, nie wiem jak to dokładnie wam ująć, bo już nie pamiętam, ale że mają po prostu dostawy tak jakby co jakiś czas taki zrzut tych produktów i dopiero wtedy pakują, że to wszystko tak, bo wiecie, o co mi chodziło? Że przez te 18 dni cały czas tak jakby nie było tego produktu, że ja go zamówiłam, ale tak fizycznie go nie było. Mimo że tam była możliwość zamówienia, że po prostu było, że kup i tak dalej, ale cały czas po prostu już po tej transakcji było napisane, że czekają na dostawę tego produktu. Także no już po 18 dniach to już się trochę zastanawiałam, czy może to gdzieś się zawiesiło, no i napisałam, no i się okazało po prostu, że czekają. Więc myślę sobie, kurczę, no to jeżeli czekają, no to ja pojadę, może po prostu w tym czasie to przyjdzie i jak ja wrócę, to wtedy to odbiorę. Co się okazało wczoraj, po tym dniu jak ja napisałam, to wczoraj po prostu dostał <laughs> Radek informację, że jest pakowanie, że przyszła ta, jakby na ten magazyn przyszły te palety właśnie, co ja jedną zamówiłam i jest pakowanie. I ja teraz sobie pomyślałam tak, ja pojadę, <laughs> ta paleta przyjdzie do InPosta i ja po prostu będę ileś tam kilometrów stąd i nie będę mogła tego odebrać. I ta paleta wróci tam z powrotem na ten magazyn. Więc musiałam zostać. No i tak tym sposobem zostałam. Radek pojechał. Powiem wam, że no zobaczymy, jak to będzie. Bo <laughs> wiecie, ogólnie dla takich osób zdrowych, normalnych powiedzmy, to takie wiecie, zostanie w domu na parę dni, to tam luz, nie? Zawsze idzie jakoś sobie zająć czas i w ogóle. Ale jednak jak się ma nerwice, no to są momenty, gdzie te nerwy się szarpią. No i jakoś trzeba to zwalczać. Powiem wam, że ja <laughs> troszeczkę już stresu miałam rano. No ale no co, wytrzymam. Będę dla was nagrywać, także taki plus <laughs> dla was, że będziecie mieli film. Wczoraj miałam problem właśnie z tym filmem, właśnie z tym vlogiem wczoraj, ze względu na to, że YouTube mi wyłączył komentarze. Nie wiem czemu, nie wiem, takie po prostu jazdy jakieś miał. Miałam robić śniadanie, a do was dalej gadam. <laughs> Jakieś miał po prostu jazdy na... No kurde, pomidory mi dojrzewają.
Sorry, musiałam kichnąć. <laughs> Miał po prostu jazdę na te wyłączanie i nie wiem czemu. Myślę właśnie, co tu zjeść, Holender. Może ser sobie zjem. No, Radek zrobił mi zakupy na te dni. Także będę miała co jeść. Tu mam winogrona, nawet pokażę wam. <laughs> Postaram się, wiecie, owocki wprowadzać. Tak trochę, trochę, żeby witaminy były. Biorę oczywiście D. <laughs> Mam tu przygotowaną już melisę, w razie co. <laughs> Czekajcie, bo nie widać. Tak w razie co, chociaż powiem wam, że ja ją bardzo rzadko piję, bo wiem, że jak się często pije, to potem ona tak średnio działa. Ale od czasu do czasu to można tak trochę te nerwy tak obniżyć. Spoko. No i powiem wam, że możecie mi w komentarzach pisać, a najlepiej jakbyście pisali mi w prywatnej wiadomości na Instagramie, jaką niespodziankę mam dla Radka przyszykować. Właśnie na ten powrót, to może mi coś podsuniecie. Bo coś tam mi chodzi po głowie, ale... A on tego filmu nie zobaczy, bo tam nie ma internetu, więc nie zobaczy tego vloga. Jakby nawet gdyby tam coś w komentarzu byście napisali, to on nie zobaczy tego, <laughs> to dopiero jak wróci. A wtedy to już będzie wszystko zrobione, więc... Więc tak, dobra, 9 minut minęło, ja kończę, robię te śniadanie i później się do was odezwę. No siema ponownie, moi drodzy, ja już jestem tu przy kuchence, bo wstawiłam ziemniaki. Ale powiem wam, że kuźwa, jakieś pognite są. To już chyba, nie wiem, piąty raz jak kupujemy i są pognite. A tak wiecie, na pierwszy rzut oka, no to wydają się, wiecie, no takie fajne, a jak obieracie, to zaraz po prostu, nie wiem. Nie wiem o co kamen. W każdym razie rozmawiałam z moją siorą i z Julianem na wideo rozmowie trochę. To mi zeszło, jest 2:30. Trochę mi tu razi, więc muszę się osłonić. No i te ziemniaki czekają na mnie gary do zmywania, także zaraz będę zmywała. Może wam to nakręcę. Także teraz przez te kilka dni będą vlogi, myślę. Myślę codziennie. Także mam nadzieję, że będziecie się cieszyć. No i w międzyczasie dostałam informację, że paczka z sukienkami już jest pakowana. Także mam nadzieję, że przyjdzie w najbliższych dniach i będę mogła dla Was nagrać filmy. Będziecie mogli ocenić, <laughs> czy zakupy przez internet są warte czegokolwiek. Nie wiem, gdzie ta moja herbata. Muszę trochę te ziemniaki skręcić, bo już się zaczęły mocno gotować. Także zobaczymy, zobaczymy. Narzekali w internecie na tą firmę, że bardzo długo dochodzi paczka.
No ale ja póki co jestem, nie mogę narzekać, no bo zamówiłam w sobotę. Tak, a dzisiaj dostałam informację, że pakują. Odliczając te dni weekendowe, no to spoko, 3 dni. To jeszcze nieźle. Zobaczymy, kiedy dojdzie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Biorę się za te gary, moi drodzy. Jestem oczywiście niepomalowana, no bo jak nigdzie nie wychodzę, nie mam żadnych planów, no to po co mam się malować? Tutaj w międzyczasie, między gotowaniem a sprzątaniem oglądam sobie Edytkę. Jakieś stare vlogi. Jeszcze chyba z tego poprzedniego mieszkania, także no polecam oczywiście, tutaj nazwa. Jak zwykle moją kochaną Edysię, pozdrawiam. <laughs> Macham do ciebie, kochana. Także zabieram się za zmywanie. Chcę dla was poranną rutynę nagrać, bo pooglądałam sobie trochę takich filmików i mnie trochę zainspirowały. No właśnie, żeby coś też w ten wzór nakręcić, a wiem, że wieczorną rutynę chyba wam nagrywałam, a porannej chyba nie. Nie wiem, muszę <laughs> sprawdzić. Także kończę. I co, kochani, zabieram się za zmywanie i to już chyba będzie koniec tego vloga, tak myślę. Także trzymajcie się i do następnego, pa!